Oficjalnie zapadła decyzja w sprawie Deana Huijsena. Real Madryt próbował odwołać się od czerwonej kartki, ale odpowiedź nie ucieszyła klubu. Real Madryt świetnie rozpoczął wyjazdowe starcie z Realem Sociedad. Już na początku gola strzelił Kylian Mbappe, ale w 32 minucie sytuacja diametralnie się zmieniła. Dean Huijsen sfaulował Mikela Oyarzabala i od razu zobaczył czerwony kartonik. Arbiter Jesus Gil Manzano uznał, że Hiszpan wychodził na czystą pozycję. Z tą decyzją nie zgodził się Real, argumentując, że interweniować mógł jeszcze Eder Militao. Klub złożył odwołanie, ale Komitet Dyscyplinarny RFEF je odrzucił. Ostatecznie Huijsen został zawieszony na jedno spotkanie i nie zagra przeciwko Espanyolowi 20 września. Hiszpańskie media podają jednak, że to nie koniec walki Realu. Klub planuje skierować sprawę do Komitetu Apelacyjnego, bo nawet Komitet Techniczny Arbitrów opublikował analizę wideo, w której sugeruje, że bardziej odpowiednia była żółta kartka. Huijsen wypada na minimum jedno spotkanie, ale Real Madryt nie zamierza składać broni i będzie walczył o zmianę decyzji.